Siemaneczko, z tej strony Seback kropka pl, jest dzisiaj ze mną Spajki.
Cześć! Znowu, jej.
I dzisiaj mamy smutną wiadomość.
Tak, postanowiliśmy jednak, że...
Zakończymy serię.
No bo Terraria nam się już powoli nudzi.
Mamy już tyle rzeczy, że po prostu to już bez sensu po prostu taka gra. Nie, nie, nie ma sensu po prostu w nią grać już.
No. Ale na zakończenie zrobimy fajne pożegnanie.
Nie.
Wysadzimy wszystko w powietrze.
Ale najpierw przejdźmy się po mapie. Pokażemy im, co zrobiłem, jak mi się nudziło w programie World Edit, można tak nazwać, chodź.
Aha, bo ja jeszcze nie widziałem. Czekaj chwilę, czekaj.
Chodź. Jedne tabliczki. Jak widzicie, mamy z- tutaj rzeczy takie mniej potrzebne.
Czekaj chwilę.
Tutaj wypadło to z World of Flash. Yy, tutaj mamy Adam, adamantitową zbroję i set, ale w ogóle ogólnie cały. Takie dziwne oka latają tutaj wielkie.
Nie wiem, skąd one się tutaj właśnie wzięły.
Nie wiem właściwie.
Dobra, no, chodź tu.
Widzicie, mamy włączony hard mode, czyli te.
O, wow, what the fuck.
No, porosło ogólnie wszystko tutaj. I, i tutaj właściwie się kończy cała ta. Uważaj, chodź tu. I tam jest wszystko zniszczone praktycznie, tam nic nie ma, żadnego terenu już. Tylko tutaj mam...
Czyli co, jest tam aż do samego, do samego niczego?
Nic nie ma dalej.
Mogę na sam dół polecieć?
No, a jak chcesz, chodź, lecimy razem. Chodź. Tu? Tu chodź. Lecimy, chodź. Na samym dole jest woda, ale...
Spoko, fajnie to wygląda.
No.
W którym momencie mam podskoczyć czy coś?
Nie musisz skakać.
Mam nadzieję.
No chodź.
Hehehehe. Strollowałem. Ale typ. <laughs> A już nie.
Ja się mogę, fuck.
<laughs>
I... Woda.
A tam lawa.
Tro- Trochę dziwne, że ptaki latają tutaj pod wodą. Widzisz, takie, takie dziwne jest takie jakby uczucie chodzenia, takie jakby, że już niżej się nie da zejść po prostu, o.
No, dziwnie. Dobra, używamy mocy.
No to co? Ja się tego nie mam nawet, żeby się teleportować. Ja się zabiję po prostu.
Tadam. No, to jeszcze ostatni raz takie małe pożegnanie, stąd to wziąłem trochę. Dobra, wzięliśmy takie itemy, bo tak na wypadek jakbyśmy kiedyś coś robili. Co tutaj zrobiłeś z tego? Jakieś tutaj, jakąś platformę tu zrobiłeś, widzę.
Z czego? Yy, spokojnie, zostaw to wszystko. Zaś, zaś mi pokażesz, to ci powiem dokładnie.
Mhm.
Potem i tak, moim zdaniem, chyba seria z Terrarii ta, nie, cie... <laughs> nie, nie cieszy się aż taką popularnością.
Ginie. Nie była, nie, nie była ciekawa. A, ja zginąłem, czyli za moje gold coiny platinum jedne. W sumie mam jeszcze jedną platynową coin, jednego platynowego coina w tym skarbonce, zabiorę sobie jednego, znaczy dwa.
Ja mam wszystko. Ej, masz jeszcze miejsce chociaż na dwa kopru? Masz.
No po co ci to?
No, nie wiem, zawsze coś.
Dobra, daj. Ba, chodźmy. Tu spajki specjalnie, żeby już nie wracać do, te, do starych wspomnień. Chodź. Oj, dobra. To mam nadzieję, że seria wam chociaż się troszeczkę podobała.
No.
Spajki, czyń honory. Trzy, dwa, jeden!
Trzy, dwa, jeden. Wow!
Ale lagos!
Skraszowało mi terrarię.
Nie gadaj. Mi zlagowało. Ja pierdzielę, ale pięknie.
Dobra, ja już jestem, mam tutaj mały problem, jak widać.
O Boże. Spajki. Mam tam pobudować jakiś tunel, bo tu mam trochę materiałów jeszcze.
Czekaj.
A tu nieźle wybuchło.
Ja już się podsadzam jakoś. O Jezu.
Nieźle pierdyko, nieźle, naprawdę.
Ej, dawaj do zielonych.
No dobra, zapomniałem. Ostatni raz do zielonych przychodzę.
Ja muszę tutaj, ja muszę sobie tutaj jakiś mostek zbudować.
Pier...
Weź tak trochę coś pobuduj, bo mnie zostało.
No właśnie idę ci pomóc tam. Opa, jeszcze bez, perfidny ten robal.
Hmm, skraszowało mi terrarię, to było piękne.
Buduję ci tam już powoli.
Shit. Hmm, musiałem użyć tej magicznej mocy. Dobra, dziewięć.
Tak.
Dalej budujemy nasz mostek.
Głupi lumek.
Ja nie wiem, jakby to Minecraft przecież Minecraft tego by nie przetrwał na sto procent, gdyby coś takiego się zdarzyło.
O. Blue screen by był. Fuck, koniec tego. Właściwie mam już materiałów, koniec powoli.
Mo, mo, nie pomyślałem o tym w ogóle, że coś takiego, że nie będzie jak tam wrócić.
Mam parę, parę platform mam.
No to możesz też jakoś postawić.
Stawiam właśnie coś tu próbuję.
Jeszcze mam pięćdziesiąt. Gdyby tam było, to mógłbym chociaż się złapać tych, tych, tych. Wiesz, tymi wiciami, czy co to tam jest, no.
Fuck, prawie bym spadł. Taki lag jest, kurde. A mi zlagowało lekko teraz terrarię. Widzę, poczekajcie chwilę, ja robię szybkie cięcie. Okej, już. Albo jeszcze... Nie.
I czekaj, jeszcze raz muszę się pojawić tym.
Jeszcze nie, muszę jeszcze... Albo już, dobra. Ki. Nie będę robił cięć. Dobra. Ja sobie nic nie mam postawić, spajki, wiesz? Czekaj. Spróbuję się tam dolecieć.
Czekaj, ja cały czas muszę się teleportować, normalnie wezmę.
Aha, czy nie, po nie pomyślałem o tym. Fucking!
Shit!
A ja i a z Sebackiem ogólnie wymyśliliśmy już, co zrobimy na następną serię, bo, bo chyba wymyśl... No nie?
Yy, chodzi ci o...
Epizod.
Epizody. Epizody. Dobra.
Bez spoilerów.
Bez spoilerów. No dobra, spoko.
Takich większych. Będziemy tam sobie... Dobra, może na koniec sobie powiemy wszystko. Dzisiaj.
Tak, lecę w dół. Fuck. Jestem w pikle już.
To użyj tego czegoś. A...
Nie mam tego!
Mhm.
A to mam taką magiczną różdżkę, widzicie właśnie. Chcę mógł oświetlić chociaż trochę drogę. Dobra, zabijcie mnie. Zabij mnie, piranio głupia. Dziwne, zając pod tym, pod wodą, ten y, latający.
Hm.
Czy ten strzelający, strzelający, dobra. Znowu zginęłem.
Mam jeszcze trzydzieści tych, żeby się podsadzić czymś.
Yy, masz tam na spawnie tą jakąś... Yy...
Jest platformówka jakaś tam.
Dziękuję. Czekaj, biegnę. Czemu tak na dół spadłeś mocno?
Ja nie spadłem. Znaczy, bo tam ogólnie była ten. Ja się... Ej, ja tak podlatuję trochę kawałek i się podsadzam, co by nie było.
No fuck, abym miał lipę. Lepszy niż parkour w Minecrafcie.
No nie? Ładna ta mapa. Mhm. Ej, ty weź mi jakiegoś screena czy coś z edita całej mapy pokaż, bo ty tam mówię, że... Fuck.
Później ci, później ci walnę tego screena. Kurde, lecę za tobą. Fucking! Fuck!
<laughs>
Nie.
O, mam już tutaj jest jakiś mostek. To chyba od ciebie.
Tak.
Mhm, idę zobaczyć, jak nasz domek wygląda.
Weź mi tam tą drogę, drogę zrób jakąś, jakbyś mógł.
No to normalnie zrobiłem, po prostu trzeba skakać tyle. O, kasa.
A jeszcze masz jakiś materiał?
Eee, piętnaście tego.
To weź mi tam jakoś zrób, bo ja jestem, ja fajluję jak skaczę.
Dobra. A nie masz tego, żeby się łapać? O, slajmy.
Nie, nie wziąłem.
Aha, super. A ja mam.
To zabij mnie.
He. He. He, he.
Diable, zabij mnie, proszę.
Dobra, czekaj jakoś.
Mam swoją kaskę tu mam, aha. Dobra.
Tutaj powinieneś dać radę.
Sfailowany odcinek. Jak każdy zresztą.
No nie.
Yeah, I did. Kocham śmierci.
Rekin cię zabił?
Nie. Jestem jedzeniem rekina. Rybim żarciem, shark foods. Dobra, jakoś tam pobiegnę.
Dobra, powinieneś dać jakoś radę, no. Ja nie wiem, jak to mogę poustawiać. Ja, bym, ja dałem radę, to ty powinieneś dać tym bardziej. Zmienię tak na wypadek na te wicie. O.
Na co zmieniłeś?
Na te, żeby się złapać tych na wypadek.
A.
Dobra, idę tam do tego domku. A bunkier chociaż przetrwał?
Ta.
Z czego ty go zrobiłeś?
Yy, obłoczka z obsydianu. Reszta z tych ród.
I skąd się wzięły tutaj kolorowe drzewa?
To jest hello. The hello.
O, szczyt naszej tej. Nie no, kawałek góry przetrwał. I to spory kawałek góry.
Hmm.
E, dobra.
Ja mam dwadzieścia, około dwudziestu F P S ów mam. Boję się latać, żeby nie zginąć.
Wow. O, <laughs> skrzynie przetrwały. O, przetrwał guide, przetrw...
<laughs>
Wszyscy przetrwali prawie, że.
Prawie wszyscy.
Jej, przetrwało.
Ja jestem już na, jestem już na moście, biegnę. Jej. Ile jest osób?
W sensie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć tylko osób jest.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Fajny ten hello. Mi się podoba. Taki fajny.
Słyszysz u mnie samoloty? Czy coś? Jak...
Nie.
Aha, spoko.
Yo. Yo, yo, yo.
O, już jesteś tutaj, jej.
Dobra, chodź do bunkieru naszego.
To jest nasze honorowe miejsce.
A, a,
Odcinek krótszy. <laughs>
a to na, na bunkier. Może, o.
Czekaj, nie, jak to tak, o.
A, a pamiętasz? Czekaj, a ma, jest tam też moje winorośl moja?
Gdzie, gdzie niby?
Trochę się tu bawiliśmy tymi temkami w sumie.
Tak.
Czekaj, wino, winorośl.
O, mm.
Win... Fucking.
O, jest git, hehe. Ja mam fajny mieczyk, o. Masz, czy nie?
Coś szukam.
Może na dole. Ja nie mam innego. Albo kup od tamtego gościa.
U, u którego niby?
No, u Knuba chyba.
Knumba się nie da. O, mam winorośl moją. Jej!
No, to chodź tutaj. Jestem tutaj.
Dobra. Schodzimy na dół. O. Fuck.
O, z automatu mogę, fajnie.
Dobra.
No, dawaj, Sebak.
Heh.
Ej no.
Jest.
O, lepiej.
O.
Nie wywyższaj się.
Dobra.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Więc taki był właśnie nasz ostatni odcinek z Terrarii.
A może tak jak zaczęliśmy, tak skończymy, Spike.
Czyli?
Chodź.
O, tak, dobra, tak.
O. Tak jak zaczęliśmy, tak skończymy.
Go...
Mam nadzieję, że wam się seria naprawdę podobała. Jeżeli będziecie chcieli, to może za rok zrobimy kontynuację.
Może. <laughs> Się zobaczy.
Może. Może. <laughs> Dobra. Co trzymasz? Dawaj na pochodnie.
E, aha, bo... Aha, ty, czemu ja...
Ale...
Mm, fajnie, jak ja tak przejeżdżam do ekwipunku, to tak się mi zmienia. Czekaj, coś...
A. Dzięki.
O, tak lepiej będzie, dobra.
Dobra. To chyba będziemy się już kończyć. Trzymajcie się.
Do usłyszenia, do zobaczenia i cześć.
Na razie, siemka.